Witam serdecznie, kochani, na kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie odcinek ze zdrapkami, które w społeczności zaproponowałam do zdrapania całej paczki. Zrobiłam taką ankietę do głosowania, czyli zaproponowałam ekstra linię, król cash, gruby cash i wielkie granie. Swoją propozycję jeszcze dorzuciła Reginka na gorączkę złota. I pojawiają się tam jeszcze inne propozycje, ale tu już do odcinka ich nie dokładałam. Zobaczymy, która z tych moich, yy, które w tej ankiecie podałam, wygra. Ale jak na razie wygrywa yy, ekstralinię. Chcecie zobaczyć całą paczkę ekstralinii, także wydaje mi się, że właśnie tą zrobię. Nie ma w tym tygodniu yy, premiery, także myślę, że zrobię sobie wtedy odcinki z tymi ekstraliniami i polecimy z nowym serialem. To w takim razie ja trochę opuszczam statyw. Będzie mi po prostu chyba lepiej. Dobra, i zaczniemy sobie od wielkiego grania, tak jak tu leży. I Reginki propozycje zrobimy też, bo gorączki złota dawno nie miałam. A ekstra linię w takim razie na końcu. Reginka, twoja propozycja gorączka złota zaczyna z numerem dwadzieścia trzy. Wszystkie zdrapki podawane przez panią, ja tam nic nie prosiłam. I co my tu szukamy? Monetę i garnek. Dawno tej zdrapki w sumie nie miałam. No to szukamy. Jest słońce, korona, rubin, róża, auto. Pod takim symbolem auta to powinno się prawdziwe auto wygrywać. <laughs> Podkowa, trofeum. Jest moneta. O proszę. Patrz, Reginka, fajną dałaś propozycję. Ja pamiętam, że miałaś w tej zdrapce też piękną wygraną. Mnie niestety ta zdrapka aż tak bardzo nie lubi. Tulipan, bransoletka, naszyjnik, perfumy, wiśnie i pierścionek. Garnka nie znalazłam, ale znalazłam monetę i pod monetą jest dziesięć złotych. Wkład pięćdziesiąt. A A kontrolne. Dobra.
Pięćdziesiątka na stole. Wielkie granie. Teraz mogę oddalić. Wielkie granie ma numer pierwszy. I tutaj wygrywa trzydzieści jeden, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści pięć i dwadzieścia dziewięć. Jeszcze gwiazdeczka albo monetki. A jest pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt siedem, dwanaście, piętnaście, drugi rząd czterdzieści jeden, osiemnaście, siedemnaście, czterdzieści sześć i dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem, trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, czterdzieści siedem i pięćdziesiąt pięć i trzeci, trzy, y, ostatni rząd, czwarty, trzydzieści siedem, szesnaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć i czterdzieści dwa. Raczej tu nic nie ma, ale wolę sprawdzić, bo to ze mną różnie bywa. Tylko gdzie tu jest te kontrolne tutaj? Aha, tu jest J, J i L. Dobrze. Czyli ta jest pusta. No dobra. Gruby cash, co ty na to? Numer dwadzieścia dwa. I tutaj dwadzieścia cztery, siedem, trzy, dwadzieścia dziewięć i jedenaście. I jeszcze worek i portfel. No, premiera była fajna. Na pierwszym spotkaniu się polubiłyśmy. I czy tak dalej będzie? Jak na razie nie widzę wygrywającego nic. osiem, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści siedem i dwadzieścia siedem, dziewięć, osiemnaście, trzydzieści trzy, dziewiętnaście i czterdzieści. I ostatni rząd trzynaście, dwadzieścia sześć, dwa, trzydzieści osiem i cztery. Kontrolne były chyba tutaj. C, P, K.
Dobra, też do pustych. Król Cash. Tak w sumie chciałam sama od siebie zrobić paczkę Króla Casha, bo bardzo mnie ta zdrapka, paczka cała ciekawi, ale postanowiłam zrobić ankietę, żebyście głosowali, bo to bardziej dla Was to nagrywam niż dla siebie, więc wygrywa, wygrywają ekstralinie, więc taka paczka pewnie będzie. Jak na razie tutaj nic nie widzę. czterdzieści trzy, Król Cash to się na mnie ostatnio obraził. czterdzieści dwa, jedenaście i pięćdziesiąt pięć, czterdzieści pięć, dwanaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem i czterdzieści cztery, numer zdrapki dwadzieścia dwa i szukam dwadzieścia dwa, ale dla mnie to nigdy nic dobrego nie znaczy. piętnaście, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt cztery i czterdzieści siedem. Król Cash, Król Lew odwrócił się plecami. G H. I jeszcze szansa w ekstraliniach z numerem dwudziestym piątym. Jestem bardzo ciekawa właśnie, jak to tutaj by wyszło w całej paczce. Motyl i krab. Jest motylek, motylek, motylek. Są motylki, krabik tylko jeden. Teraz sakwa i słoń. Jest sakiewka, sakiewka. Tu jeszcze motylki. Sakwa i słonik. Kolejne balony i podkowa. Jest podkowa. Tu podkowa. Tu balony. I tu balony i podkowa. I teraz rolki i korona. Rolki.
Mhm. Tylko raz. Piłka i gwiazda. Jest piłeczka. I tu piłeczka. Ptaszek i diamencik. Ptaszka mamy. Diamencik. Ptaszek. Diament. Ptaszek, ptaszek. Tu jeszcze były rolki. Diamencik i diamencik. Kolejne to klapki i leżak. Klapki, tu jeszcze diamencik. Jeden leżak, klapek wcale nie dali. Teraz szukamy rowerek i kości. Rowerek jest. Tu też. Tutaj. Moneta i księżyc. Jest księżyc i mo- o, diamencik się znalazł. Moneta. I tu są księżyce. Księżyc, moneta. I koniec. Teraz klucz i czapka. Tu jest kluczyk. Czapeczka, czapeczka. Tu są czapeczki. Kolejne symbole to popcorn i dzwon. Tu jest dzwonek, popcorn, cytryna i serce. Cytrynka, serduszko, tu serduszko, tu serduszko, serduszko, Cytrynka z serduszkiem. I teraz okulary i parasol. Okularki są. Parasol. Parasol. I linie są puste. H P E. Czyli, moi drodzy, z moich propozycji wszystkie przegrały. <laughs> Zły znak, że dałam takie propozycje na paczki. Te moje propozycje wszystkie są przegrane. Wygrała propozycja od Reginki Gorączka Złota, dając dziesięć złotych zwrotu. Z pięćdziesięciu złotych mam tylko dychę. <laughs> Nie fajnie, ale chciałam Wam właśnie zaprezentować te, które chciałam, które są w ankiecie. To te właśnie chciałam Wam przedstawić, żebyście mogli sobie zobaczyć te zdrapki i jeszcze tam zagłosować ewentualnie. Ale wydaje mi się, że właśnie wygrają ekstra linie, które właśnie sobie podrapiemy, przetestujemy całą paczuszkę. Ja Wam pięknie dziękuję, kochani, za obecność i serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Jak możecie, to jeszcze głosujcie. Ankieta jeszcze trwa i potem wlecą odcinki z paczką, która wygra. Do usłyszenia. Pa, pa!